Mhm.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale C B D
Nie, nie rób tak. <laughs>
Tester. <laughs> No. Witajcie na kanale C B D Tester. Dzisiaj przetestujemy sobie dwa nowe produkty kosmetyczne z firmy Only Bio. Będzie to tonik oraz będzie to krem pod oczy. I dzisiaj się na ten temat trochę wypowiemy po przetestowaniu tych produktów przez kilka ostatnich dni. Także zapraszamy, zaczynamy.
Odlecieć tak, odlecieć daleko za lasem, górami, rzeką odlecieć i mieć wszystko gdzie.
Klaudia, co my tutaj mamy dzisiaj? Powiedz nam.
Eee, mamy takie dwa produkty jak krem pod oczy. Eee, producent obiecuje, że wygładza. Eee, w składzie mamy olejek konopny, C B D i prebiotyki. Eee, jeśli chodzi o moje odczucia, stosowałam kilka produktów naraz. W pewnym momencie zauważyłam, że coś bardzo niefajnie pachnie. Okazało się, że to ten krem. Słuchajcie, ja bardzo lubię produkty naturalne. I bardzo cieszy mnie to, że teraz coraz więcej marek stawia na naturalne składy. Only Bio jest jedną z takich marek, że mają naprawdę fajne produkty i kilka z nich już stosowałam, jakieś żele do twarzy, ale to zupełnie nie z C B D. Różne ziołowe formuły i ziołowe zapachy miały te kosmetyki, ale nigdy nic tak nie śmierdziało jak ten krem. Dużo jestem w stanie znieść, ten krem pod oczy. Dużo w stanie jestem znieść, naprawdę intensywnie znieść.
Zjeść?
<laughs> Ale ten krem naprawdę bardzo brzydko pachnie. Pachnie, jakby był, nie wiem, zjełczały, pachnie, jakby naprawdę był bardzo stary, a dopiero co go kupiliśmy, jeszcze termin ważności ma na spokojnie trzy lata. Nie był wcześniej otwierany, wszystko było ładnie zapakowane, a on naprawdę bardzo źle pachnie. Do tego stopnia, że przerwałam zupełnie jakiekolwiek testy i, i, i używanie go, bo no, no nie jestem w stanie go używać. Teoretycznie krem pod oczy ma za zadanie jakby nawilżać tą skórę pod okiem, ona jest bardzo cienka, więc nawilżać, jakby delikatnie wygładzać jakieś nierówności, jakieś zmarszczki. Yy, wygładzać, to co obie-, obiecuje też ten krem. Yy, Może zmniejszać widoczność jakichś, jakichś cieni i opuchlizny, z tym też bym za bardzo nie przesadzała. Yy, Ale nie jestem w stanie się więcej na, na, na jego temat wypowiedzieć, bo po prostu bardzo mi nie podszedł zapach. Nie wiem, czy tobie też on tak przeszkadza?
Nie, no powiem, powiem wam jeszcze raz, wezmę wdech z tego produktu.
Może sobie sprawdź sobie jeszcze raz.
Albo sobie na rękę na, nakapię, żeby było lepiej.
Weź sobie na rękę i sobie troszeczkę rozsmaruj.
Może tutaj.
Ja jeszcze długo po tym, jak sprawdzałam, czy to na pewno ten kosmetyk i jak sobie posmarowałam, czy na dłoń, czy, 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 czy na ręce, jeszcze długo czułam ten zapach i dla mnie jest on bardzo nieprzyjemny.
Faktycznie, powiem wam, że wcześniej jak sobie dawałem to pod oczy, znaczy no nie pod powiekę, tylko tutaj, to nie czułem tego w ogóle, tego zapachu, ale teraz sobie roz, rozsmarowałem na ręce i, i to mi jakby przypomina, wiecie co? Taki zapach jakby smaru do, do fug do okien.
<laughs> Co?
Tak, no, tak pachną e, świe, świeże fugi w oknach, no, te uszczelniacze, które, które służą do tego, żeby powietrze nie przedostawało się do was do, do mieszkania. Czy po prostu jakikolwiek smar, czy to W pięćdziesiąt, czy jak tam się zwało to. Tak to trochę, tak to trochę pachnie, jak taki smar do roweru. O, nie, tak, tak, tak to teraz odczuwam. Wcześniej w ogóle tego nie wąchałem i też mam troszkę problem yy, z wąchaniem, bo mam krzywą przegrodę nosową, więc nie do końca mogę też odczuwać. Yy, ale no pachnie rzeczywiście źle. Co ciekawe, teraz dałem sobie to na rękę. Co prawda na rękę to nie powinno być, ale czuję lekki swąd na ręce.
No co ty, to może od tego miałeś to, to zaczerwienienie i to uczulenie.
Możliwe, że to miałem od tego, bo też chyba dałem sobie to na, na czoło i wtedy na czole mi to też wyszło zaczerwienienie i nie wiem, czy to widać, czy ręka jest trochę czerwona bardziej?
Mogło...
Nie. Nie widać, ale, ale swędzi.
Nie wiem, chyba nie, ale mogło być tak, że po prostu wziąłeś sobie na dłonie, na palce, rozsmarowałeś najpierw pod okiem, a później jakby na całą twarz razem z jakimś kremem i to też mogło wejść w jakąś reakcję e, i stąd to podrażnienie, bo naprawdę skóra była dosyć mocno podrażniona i zaczerwieniona.
No. Co ciekawe, produkt jest rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Tak, jakby to nie wyklucza tego, że coś może nas uczulać. Uczulać nas może niemal wszystko, także jeśli chodzi, nawet jeśli macie jakiś kosmetyk dermatologiczny, to, to też jak najbardziej może Was uczulić. Jakby do samej marki przynajmniej ja nic nie mam, bo to jest pierwszy kosmetyk, który mi się od nich nie sprawdził. A tak naprawdę nie wiem, czy on by mi się sprawdził, bo po prostu zapach jest nie do przejścia.
Zobaczcie, jaki w ogóle jest Dexter spokojny. Zawsze jak nagrywam, to, to szczeka. Może go trochę dym drażni, a tutaj bardzo, bardzo proszę.
Bo jest u mnie.
Może dlatego. Może tak. Tylko jeszcze dopowiem do, do tego kremu pod oczy, że wydaje mi się, że, że jednak trochę mi te takie podkrążenia znikają po tym.
Aczkolwiek...
Faktycznie może być wygładzający, wiesz, bo faktycznie jakieś takie napięcie delikatne czuć.
Tak, tak. Mhm. Aczkolwiek też korzystałem z kilku innych i wydaje mi się, że już korzystałem z lepszych produktów, jeżeli chodzi o, o kremy pod oczy, nie?
No, to zdecydowanie.
Kolejna rzecz to tonik. Tutaj o toniku może ja za dużo się nie wypowiem, bo za bardzo nie mam kiedy go używać. Ostatnio używałem to, gdy nie szedłem do barbera i Klaudia tutaj mi zrobiła kreską taką, kredką jakąś tutaj linię narysowała, że mógł się tutaj dobrze wygolić na boku i potem używałem tego tonika, także to była moja jedyna styczność z tym produktem, natomiast myślę, że
Generalnie nie do tego służy. <laughs>
tak.
Generalnie nie, nie do tego służy. Tonik ma za zadanie wyrównywać pH skóry, przez co inne produkty się lepiej w tą skórę wpijają. Neutralizujący pH, to też obiecuje nam producent na opakowaniu. To, co mnie super zaskoczyło, to bardzo fajne opakowanie, rzadko spotykane. Bo tutaj mamy taką pompeczkę, do której przykładamy płatek kosmetyczny i od razu nam... O!
Tryska nam od razu.
<laughs> O tak, dokładnie. E, tonik jest z tej samej serii, z której był krem pod oczy. E, ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Bardzo fajnie. E, jest odpowiedni dla wegan.
I sto procent z recyklingu jest butelka zrobiona ponoć.
Dokładnie. E, fajnie, że ma certyfikat EcoCert. To jest bardzo dobry certyfikat, jeśli chodzi o produkty naturalne. E, podobno bardzo drogi, jakby także je, jeśli kosmetyk czasami... On nie był chyba jakoś bardzo drogi, nie?
Nie wiem, nie chciałbym teraz strzelać cenami, bo kupowałem to jakby w zestawie tutaj, co, co testujemy na, na kanale, ale nie wiem, koło dwudziestu trzydziestu złotych myślę, że to, że to maks, że więcej bym chyba nie dał za to.
A podobno ten certyfikat dla, dla generalnie dla firm produkujących kosmetyki jest całkiem, całkiem drogi, żeby uzyskać, jakby starać się w ogóle o ten certyfikat. Także bardzo fajnie. Skład już nie jest jakiś bardzo długi. Też generalnie jeśli chodzi o zapach, tutaj zapach mi absolutnie nie przeszkadza. Jest bardzo ładny, nie wiem, czujesz coś?
Ja sobie wezmę sobie może to.
<laughs>
Nie, ja nic nie czuję.
No musisz go wziąć więcej trochę.
Może sobie jakoś, nie wiem, psiknę na rękę.
No, wylej go sobie trochę.
O, jest.
W ten sposób też można używać, jakby żeby nie zużywać niepotrzebnie płatków kosmetycznych, jak najbardziej można wylewać sobie tonik na, na dłoni i wklepywać w twarz.
Ble. Nie ma jakiegoś rażącego zapachu, mi się wydaje.
Nie, zupełnie, zupełnie.
Taki jaki, no chyba naturalny na moje, no, mój nos.
Naturalny, bardzo taki świeży, świeży, fajny kosmetyk.
Trochę może jak, jak woda utleniona.
Yy. Woda utleniona pachnie?
Tak, tak trochę inaczej. Nie, nie pachnie, nie no, woda chyba nie pachnie, ale, ale, ale woda utleniona no, ma jakiś taki specyficzny trochę zapach, mi się wydaje jednak, tej utlenionej wody. I to tak mi trochę podobnie.
Nie wiem, generalnie...
Jest, jest tak, jak to się oceniać yy, zapach, kiedy nie do końca się dobrze czuje, nie? Także no ja wam tyle mogę powiedzieć. No Klaudia powie wam więcej.
No, generalnie nie jest to jakiś bardzo ziołowy zapach. Absolutnie nie czuć tutaj y, zapach konopi w tych kosmetykach. To nie jest... Y, także dla osób, które tego zapachu za bardzo nie lubią, to też jak najbardziej polecamy.
A dla tych, co lubią, to niestety to tak nie pachnie.
<laughs> Niestety. E, dla mnie na przykład dobrze, że tak nie pachnie. Ja się bardzo cieszę, że te kosmetyki e, pachną trochę inaczej. Też fajnie pachną naturalnie, tak jak już powiedzieliśmy. E, łagodzi podrażnienia, to na pewno, e, żeby tak naprawdę zobaczyć e, działanie <laughs> toniku, to, to jednak troszkę trzeba więcej go testować. E, wiele osób po wielu latach nie widzi działania toniku, bo tak naprawdę on działa z innymi kosmetykami bardziej.
A co on takiego w ogóle robi?
Teoretycznie y, łagodzi.
Łagodzi.
Łagodzi neutralizując P H skóry. E, faktycznie, jakby żadnego podrażnienia nie ma, jeśli są jakieś zmiany na skórze, to fajnie je wycisza. E, ale traktujmy tonik po prostu jako część, część oczyszczenia skóry, po czyszczeniu skóry przecierajmy skórę tonikiem przed nakładaniem jakiegokolwiek serum czy kremu, e, bo to jest bardzo ważny etap w pielęgnacji. Ten tonik jak najbardziej możemy polecić. Nam nie zrobił krzywdy w żaden sposób, bardzo fajnie się sprawdzał, bardzo ładnie się wchłania. Nie jest lepiący, on głównie w składzie ma wodę, zresztą jak większość toników, ale to nie jest konsystencja żelowa, to nie jest konsystencja mleczka, to jest zupełnie wodnista konsystencja. I, i, i tyle.
Klaudia też wspomniała przed chwilą, że można to stosować jeszcze i potem stosować serum. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakiego serum, z jakiego serum my korzystamy, to musicie zobaczyć odcinek z produktami Bilandy i tam będzie właśnie odcinek o kremie na dzień i noc i o serum. Możliwe, że już był, a możliwe, że się pojawi, także uważajcie, co pojawia się na kanale. Chyba to na dzisiaj wszystko, także tym produktom już na dzisiaj dziękujemy. Dziękujemy też Wam za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co o nim myślicie. Zostawcie komentarz, powiedzcie może, jakie kosmetyki inne chcecie, byśmy przetestowali, albo być może macie jakieś inne pomysły. No i co? Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, dodać notyfikacje, żebyście wiedzieli o tym, kiedy dokładnie będą nowe odcinki, a są trzy razy w tygodniu, wtorek, czwartek i sobota. No i co? No i chyba tyle.
Polecamy.
Polecamy, dziękujemy i do zobaczenia. Bless!